U góry nie ma w ogóle eternitu. Widzi pan? U góry nie ma w ogóle eternitu.
Nie ma, no nie ma.
No.
To się miał sołtysi tym opiekować. Sołtys się umarł, skończyło się, bo chory później ludzie robili.
No nawet to dość tak względnie wygląda, nie?
No. Jeżeli pan poprosi, żeby was kupił, no malutkie nie, aby się przykrył na razie, bo gości to lepiej, bo to sprzeda, wie pan, to kupa roboty z tym będzie to. Zawieźć na złom, to co panu dadzą? Trzeba ciąć.
Ale wie pan, nie wiem, czy ktoś kupi. Można było ogłoszenie dać, że takie coś jest.
No, w tym wieżu, no może by się ktoś miesiąc zaczekać jeszcze i przydałaby się przykryć to.
No. Ale oni muszą protokół z tego spisać, nie?
Był kupię. Co?
Protokół musicie spisać.
No musicie spisać.
No i musicie zdecydować co? Dać ogłoszenie, a później jak nie kupi ktoś, to...
No to napisał ogłoszenie, a w międzyczasie piszę protokół.